Cześć i czołem, moi drodzy widzowie. Witam Was na kolejnym odcineczku z magnesem neodymowym. Dzisiaj mamy kawałek do przejścia. Tam oto ten mostek jest naszym celem. Tam mamy furkę, tam jest drugi mostek, który w drodze powrotnej może zahaczę. Tutaj już kiedyś byłem, na tej miejscówce. Nie pamiętam czy raz, czy dwa, ale wiem, że byłem i wiem, że tutaj coś wychodziło. Było dużo ciekawego złomu. I wiem, że też część tego złomu sobie zostawiłem, bo nie miałem siły już wracać się po niego, ponieważ jest kawałek do samochodu. Nie miałem jeszcze wtedy wózka, trawa wysoka. Ogólnie kijowo, żeby to zabrać. Także dzisiaj zobaczę, co zostało. I to pozbieramy, troszkę połowimy. A jeszcze przy okazji, moi drodzy, polecajka. Dawno nie było polecajki, także tu macie polecajkę. Ode mnie kolejny fantastyczny kanał, rozwijający się. Fajne fanty, wychodzą fajne miejscóweczki, fajny przekaz. Cóż, ja polecam Wam serdecznie. Witam również nowych subskrybentów, trochę się Was uzbierało. O, tutaj macie liczbę. No, jestem w szoku, że wam chce się oglądać takie pierdolety moje. No ale jeśli Wam się to podoba, no to super. Ja, moi drodzy, kończę na razie. Będę na miejscówce, dojdę, zacznę łowić, będzie coś wychodzić, to będę pokazywał. Moi drodzy, ja już w woderkach jestem. Jestem troszkę załamany, bo nie ma tego mojego złomiksu. A sobie go poskładałem w takim jednym miejscu. Nic, może szli jacyś panowie, którzy się trudnią w zbieraniu złomu i go wzięli. Ale dobrze go zabrali. Także zobaczymy, czy coś jeszcze zostało. O! Proszę, jakiś mały gwoździk pierwszy wkręci wchodzi. Tu sobie dziś zrobię na kamyczku bazę. Ja tak lubię. Lubię bazy sobie robić, a później dopiero do wiaderka. Coś pod kamieniami tu walczy, ale przegrało walkę. I to Prętosław. Oho! Proszę, jaki zakręteczką elegancki. No jak dziabiemy, dziabiemy, dziabiemy. O! O! Przyłapanie. Co? O! O! Podkładka. Ale dorodna. Piękne. Czyli mamy wkrętosława i mamy podkładunię. Także coś się zawsze pominie. Ale tak to z grubsza powiem. O! Proszę. Prętosławiks. Cyk. Tu mamy kawałek blaszki. Także mówię, że coś zawsze się pominie, a coś zawsze rzeka odkryje. A tu co tu jeszcze? Co my tu mamy? Co to jest? Przepraszam, co to jest?
O! Kawałek blachy metalowej. O! Gabaryt! O Boże, co to jest? O Matko Boska! Jezus, odczep to. Ach. O Jezus, patrzcie. Check this out, motherfucker. Przecież to jest blaszka na rekiny do wędki. <laughs> No i teraz jeszcze się tarcza trafiła, zużyta do cięcia. Chwilkę coś w tych chaszczach stawiało opór. A co to? Patrzcie! <laughs> Jaki prętosław konkretny. Ho, ho. Tu znowu coś mocnego szarpie. Idzie, idzie. O! O Matko Boska, co to jest? Kawałek łubki? Chyba tak. Albo kawałek klocka. Znaczy klocka. Tak, klocka hamulcowego. O pierdziu, jaki elegancki. Trawa coraz większa. Ale z trawy patrzcie, co się wyłania. Mr. Pan Prętosław. Jaki ładny. Piękny, duży, dorodny. A tutaj, moi drodzy, mogę powiedzieć, że byłem na magnesiku. Wpada piękny wkręcik. No, ledwo zdążyłem kamerę wyłączyć, a tu patrzcie. Drugi wkrętosław. Piękny. Długo leży, zarośnięty jak tralala. O! Znowu coś. Patrzcie, trzeci wkręcik pod rząd wpada. Do obstukania. Piękna sprawa. A tutaj patrzcie. Końcóweczki wkręcików ktoś poucinał. No. I takie malutkie zostały. No tutaj teraz rzucamy tego po prostu magnes. I wychodzi czwarty wkręcik. Idzie. Idzie? Idzie. A co? Wow. No to jest kawałek stopki ze śrubą. Ale obstukamy, to będziemy wiedzieć. Ugh. Ale tak na moje kawałek stopki jest. Albo łubki. No i teraz tu coś magnesik podłapał. A podłapał co? O! Ojejku! Patrzcie, jak miło. Nakręteczka jest. Jest kawałek wkręcika. No jest podkładeczka.
No, a tu teraz wyszła taka piękna stopeczka. Też długo, długo to wszystko leży, moi drodzy. Zarośnięte jak ja pierdziu. A tu mamy takiego teraz pręta. No, a teraz mamy takiego Drutosława długaśnego. Teraz czuję, że tutaj coś. O! Wow! Jest, proszę Państwa, ale śruba dziwna z nakrętką. No, no, no. To jakiś lepszy sygnał. O, o, idzie. Oj, proszę. Kręcisławie. A co ty robisz tu tak daleko od domu? No i wychodzi kolejny prętosławiks. Jakieś małe tutaj śrubki i inne typu rzeczy. O, takie się zawsze przydają. Takich już dużo mam, a jeszcze ani razu mi się do niczego nie przydał. No teraz wychodzą kolejne śrubki. Kapselek nawet jest. I mamy też taką oto podkładeczkę. Tak jakby się coś szarpało. A to może coś jest na magnesie? Ja się tu szarpie. O! Jo, pewno, że jest! I to jest obrączka carycy! Znowu trzeba dzwonić po WKZ. No teraz wychodzi taka mała podkładeczka. I taka oto rureczka. No i tak sobie dziabiemy, dziabiemy. O, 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 o. <laughs> Chciałem powiedzieć, że tak sobie dziabiemy i na razie nic nie wychodzi. Ale tutaj proszę, jaki rurko coś tam. Także miałem mówić, że tak dziabiemy i nic na razie nie wychodzi, ale chyba się jednak myliłem. Wychodzą jakieś drobne rzeczy, nic takiego jakiegoś gabarytowego, wielkiego. Ale zobaczymy, zobaczymy. Już coraz dalej od mostku. O! O, ale coś jest, gabaryt. O! Matko Boska! O Chrystusie, Panie! Kto tu dał na to takie pozwolenie? Co to jest? Ja się pytam. Jeszcze jak magnes szedł. Ja pierdziu! Ech, jakiś druteks. Co to jest, moi drodzy? Kto ma pomysł? <laughs> Jakaś lampa była? Don't know shit. Ale gabaryt elegancki. Okej, kochani, ja swoje tu zrobiłem. Całe wiaderko tych śrub, wkrętów itp. itd. Podkładka. Ta wielka, no, jak widzieliście. Blaszka na rekiny. Tutaj ta śmieszna lampa. Idziemy jeszcze pod tamten mostek zobaczyć, co się tam dzieje. Mi tu na pewno z dwie rundy zejdą, żeby to znieść. Także widzimy się niebawem.
O, moi drodzy, udało mi się dotrzeć. Nie powiem, że była to łatwa droga. Spacer farmera zrobił swoje. No i nic, tak sobie podziabię chwilkę tutaj. Jak już jestem, to sprawdzimy, czy ewentualnie jest tutaj pod tym mostem co szukać. Czy jest tutaj jakiś potencjał. Także moi drodzy, po tych krótkich oględzinach pod tym mostkiem drogowym niestety nie ma więcej nic oprócz takiego jeżyka. Także widzimy się na podsumowaniu. No i moi drodzy, jesteśmy na tym skromnym podsumowaniu, bo tych fantów nie ma za dużo, ale w sumie jak na pół godzinki, które byłem, to całkiem nieźle mi się daje. Jest tu kawałek klocka hamulcowego, widzicie, śruby, śrubeczki. O, tu są takie obejmy, pręciki, <laughs> tu jest ta <laughs> blaszka na rekina, jest podkładka, no i tu jest ten fant odcinka, czyli ta lampa. O, ciekawe, ciekawe, że tak to wygląda. Tu jeszcze macie fajną polecajkę Stay Green, czyli pułapka na muchy. No powiem wam, w życiu lepszego sprzętu nie widziałem. U mnie się ograniczyło do minimum, minimum. Widzimy się. Także polecam wam. Możecie ją kupić wszędzie. Nie będę wam konkretnej strony polecał. Także śmiało zachęcam was. No a tutaj co? Jeszcze szybki rzut na nasz dorobek. I co? Widzimy się przy następnej okazji. Cześć!